Poranny gość Radia Zachód.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Dziś w porannych rozmowach mamy i społeczników, i samorządowców, ale tematy polityczne też będą. Zapraszam Państwa na otwarty mikrofon. Porozmawiamy o tych wydarzeniach, które bardzo mocno rozgrzewają opinię publiczną. A teraz śpieszę się przedstawić naszego gościa, Krzysztof Prucnal, Inicjatywa Społeczna w Żaganiu przeciw budowie spalarni w Marszowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pan Krzysztof Prucnal, który bardzo mocno tutaj ze stowarzyszeniem wspólnie, także Czyste Powietrze, to też chyba trzeba powiedzieć, z Marszowa, państwo próbujecie powstrzymać spalarnię śmieci, odpadów dokładnie rzecz biorąc, w Marszowie. Marszów to jest miejscowość między Żaganiem a Żarami, żeby tak naszym słuchaczom naświetlić południe województwa, a ta spalarnia śmieci miałaby obsługiwać 15 gmin lub więcej.
15 plus 7 w tej chwili obsługuje 22 gminy.
Mhm. Mhm. Czyli tam już jest instalacja do przetwarzania odpadów.
Jest instalacja do przetwarzania odpadów, do segregacji i produkcji tak zwanego RDF-u, czyli paliwa alternatywnego.
A co to jest ten RDF?
To mniej, no, dominuje tam plastik.
Plastik? Mhm.
Są to śmieci, które mają odpady komunalne, to brzmi podobno ładniej, które mają wysoką wartość kaloryczną.
Mhm.
Poddaje się je specjalnemu procesowi, żeby się nadawały do spalenia. Najbardziej znany to prasowanie i zgniatanie.
Mhm. Wczoraj w Żaganiu, w pałacu, odbyła się duża debata. 6 godzin blisko rozmawialiście państwo jako przedstawiciele strony społecznej. Z drugiej strony byli przedstawiciele spółki, z trzeciej strony przedstawiciele właściciela tej spółki, która realizuje to przetwarzanie, czyli gmina Żagań, ale nie tylko, bo w tym stowarzyszeniu, które, czy tej wspólnocie, która tej spółki jest właścicielem, jest 15 gmin, jak dobrze pamiętam, jak już wspomnieliśmy, i sami mieszkańcy. Bez polityki także się nie było, ale do tego sobie wrócimy. Ja na początek chciałem zapytać w ogóle, dlaczego taka spalarnia ma powstać w Marszowie? Skąd ten pomysł?
Nie wiem dlaczego i to jest właśnie główny problem, ponieważ Unia Europejska w ostatnich latach zdecydowanie zmieniła priorytety, nastawiając się na gospodarkę w przyszłości bezodpadową, a do tego celu trzeba zwiększyć recykling, czyli odzyskanie odpadów jako materiałów do ponownej produkcji.
Mhm.
W związku chyba z tym, że Unia Europejska nie rozwija już w krajach zachodnich spalarni w takim tempie jak poprzednio, to producenci, inwestorzy dosłownie rzucili się na Polskę i Polska jest zalana wnioskami o budowę spalarni, które będą spalać, gdyby wszystkie powstały, nie tylko paliwa alternatywne powstałe z odpadów polskich, ale dwa razy będzie miała wydajność dwa razy więcej, czy już będzie spalała odpady komunalne w postaci RDF-u z krajów zachodnich.
Mhm. Czyli państwo macie obawę, że te spalarnie, które teraz na terenie Polski się buduje, będą służyć do tego, by na naszym terenie, w naszym powietrzu pojawiały się te odpady importowane stamtąd. To ja zapytam jeszcze dalej, bo ta debata poszła, powiem szczerze i gratuluję, nie wiem, kto był organizatorem, może pan nam zaraz te kulisy naświetli, ale bardzo profesjonalnie państwo ze swojej strony społecznej zaprosiliście profesorów, doktorów, spółka również pełnomocników, adwokatów, także profesorów, mieszkańcy bardzo przygotowani. No i państwo to się chyba już habilitować możecie na tych całych oczyszczalniach. Pan ma jakieś doświadczenie, przepraszam, spalarniach, pan ma jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o spalarnię? Bo jeszcze trzeba dodać, że ta strona spółki mówi o elektrociepłowni, a wy mówicie o spalarni. To w końcu co to będzie?
To jest tak, że spalarnia produkuje ciepło i poprzez specjalną konstrukcję można z tego produkować zarówno prąd, jak i ciepło.
Mhm. Mhm. Czyli to będzie
Czyli jest to mała elektrociepłownia.
plus spalarnia. Czy właściwie jednocześnie jest jednym i drugim?
No dokładnie, korzysta z paliwa, które pochodzi z odpadów komunalnych.
Mhm. Mhm. No i teraz pytanie, dlaczego państwo akurat protestujecie? Bo dzięki temu Żagań będzie miał ciepło, jak rozumiem, Marszów może też z tego ciepła będzie mógł korzystać.
Proszę Państwa, to jest sprawa zasadnicza, bo jeżeli mówimy, że mamy odejść od węgla kamiennego, to nie jest rozwiązaniem zastąpienia jednego paliwa jeszcze gorszym, jakie są odpady komunalne, w zasadniczej części zbudowane z plastiku.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest rozwiązanie ani w Unii Europejskiej, ani nie powinno być rozwiązaniem polskim, że nie będziemy spalać węgla, a w zamian będziemy spalać odpady komunalne.
Mhm.
A dlaczego jesteśmy przeciwko? Bo badania przeprowadzone w Unii Europejskiej na spalarniach, które funkcjonują już od kilkunastu lub kilkudziesięciu lat, wykazują, że w czasie spalania emitowane są dioksyny i furany, które są bardzo rakotwórcze.
Mhm.
I wykazano również, że nie ma sposobu pomiaru dioksyn i furanów wiarygodnego, bo bada się go tylko raz na pół roku w uzgodnionym terminie ze spalarnią przez kilka godzin, a później uśrednia na cały rok.
Mhm. Bo to są też badania drogie, wskazywano wczoraj na debacie.
Możliwe, ale znamy badania choćby w Holandii, w miejscowości Harlingen, na nowoczesnej, supernowoczesnej spalarni, gdzie okazało się, że rzeczywiste pomiary dioksyn w skali długookresowej, czyli wielomiesięcznej, wskazują, że rzeczywiste emisje dioksyn są wtedy nawet 10 razy większe niż te mierzone chwilowo, a takie pomiary chce nam zaserwować Marszów.
Mhm. Ile czasu państwo już z tą całą sprawą się zajmujecie i dlaczego te ruchy się połączyły siły?
Jak to wygląda od strony samorządu? Czy samorząd jest otwarty na wasze, czy spółka także na wasze uwagi?
W tej chwili tak, ale próba przebicia się do samorządu w Żaganiu trwała no, z półtora roku.
Mhm.
Natomiast ten problem dotyczy całej Polski. Część samorządowców bezkrytycznie przyjmuje to, co mówią inwestorzy spalarni.
Mhm.
W Polsce pani minister Moskwa w lutym 2023 roku na pytanie, na interpelację poselską odpowiedziała, że w Polsce nie ma badań, które by jednoznacznie stwierdziły, czy spalarnie są bezpieczne, czy nie.
Mhm.
Jeżeli w Polsce nie ma badań, a samorządy idą w takie inwestycje, to uważam to za, łagodnie mówiąc, nierozsądne.
Mimo że w Polsce spalarnie przecież są, to nie jest pierwsza taka inwestycja.
Tak, są, ale nikt nie przeprowadził badań wpływu dioksyn i furanów na zdrowie ludzi.
Tam wychodzi jeszcze jedna sprawa, bo państwo podnosiliście, że spółka w Marszowie przecież, to Łużyckie Centrum Recyklingu, ono przeprowadziło dużą inwestycję do tego, żeby przetwarzać odpady.
Recyklingu.
I ta instalacja miała wystarczyć na lata do przodu i kosztowała ponad 100 milionów złotych. I teraz okazuje się, że po 4 latach funkcjonowania tej instalacji nagle trzeba dobudować spalarnię śmieci. To ja zapytam, bo przecież gminy, ich jest dużo, tak jak wspomnieliśmy, one potrzebują gdzieś te odpady wywozić, gdzieś coś z tymi odpadami robić. My jesteśmy społeczeństwem, które wzrasta nasz dobrobyt, w związku z tym też wymieniamy meble, kupujemy więcej, czasem więcej się też marnuje. Tych odpadów ilość wzrasta. Czy to nie jest uzasadnienie właśnie dla tego typu inwestycji też do przodu? Będziemy więcej generować odpadów, trzeba coś z nimi zrobić. Nie można ich gromadzić na hałdach, bo przecież za to będziemy musieli płacić do Unii Europejskiej ogromne kwoty. Coś musimy z nimi zrobić, a państwo stajecie okoniem. Nie, spalarni nie będzie.
Nie, nie. Musimy wprowadzić porządek do tej dyskusji.
Mhm.
Unia Europejska, Polska nie protestuje w tej sprawie, więc powinna działać zgodnie z dyrektywami i rezolucjami europejskimi.
Mhm.
Idzie w kierunku obiegu zamkniętego. Pierwszym krokiem ma być zwiększenie recyklingu dwukrotnie z 30% do 65%.
Mhm.
Ilość odpadów wtedy automatycznie niepoddanych recyklingowi spada. To jest pierwsze. Drugie, mogą być spalarnie w Polsce, te, które już są czy będą budowane, które są bardzo profesjonalne i zapewniają cały cykl kontroli do tej ilości, którą musimy spalić. Ale Polska szykuje się na 2 razy więcej spalarni, o wydajności dwukrotnie więcej. Po co nam 2 razy większa wydajność spalarni, żeby spalać obce śmieci w polskim powietrzu? Bez sensu.
Więc to nie jest tak, że my chcemy jakiś wielki hałd. Chcemy, że to, co powinniśmy spalać, czyli około 25% odpadów, powinno być spalane w mniejszej ilości spalarni, pod ścisłą kontrolą, według najnowszych światowych technik i technologii. A spalarnia w Marszowie, nie wiem czy z jakiego powodu, ale ustawiła swoje parametry podprogowo, czyli poniżej wydajności 3 ton na godzinę. W związku z tym nie musi mieć pozwolenia zintegrowanego i nie musi stosować najnowszych technik spalania.
Czyli szybko będzie mogła zrealizować inwestycje. I państwo tego się obawiacie?
Tak.
Czego się państwo obawiacie w ogóle?
Proszę pana,
Bo przecież te spalarnie, nowoczesne technologie, to ma być czyste, to ma być przyjazne, to ma nie szkodzić wam i środowisku.
tak, tylko tak się mówi. Natomiast dałem przykład choćby spalarni w Holandii z roku 2011, w której faktyczna emisja dioksyn była 10 razy większa od tej mierzonej dwukrotnie w ciągu roku.
To na koniec wrócę do początku, czyli do polityki. Oprócz pytań ze strony społecznej do spółki i ze strony mieszkańców do spółki, pojawiły się także pytania ze strony spółki do stowarzyszenia. I mnie zastanawiało, dlaczego oto spółka pyta państwa, co wy robicie dla czystego powietrza, ale może właśnie tu w to wkracza polityka. Może państwo chcecie na tej sprawie czysto społecznej ugrać coś politycznie, samorządowo, może ktoś z państwa będzie kandydował, może ktoś tutaj się podepnie pod tą inicjatywę Brońmy Marszowa i Żagania przed spalarnią śmieci. Dzięki temu wygramy wybory samorządowe. Pan też polityki w przeszłości nie unikał.
Zgadza się, natomiast ja nie zamierzam w tej chwili ani kandydować, zajmować się polityką. I w naszej organizacji, w naszej grupie są ludzie, którzy łączą się pomimo sympatii politycznych w różnych kierunkach i łączy nas tylko jeden cel: czyste powietrze w Polsce i zdrowie naszych obywateli.
Mhm. No tak, bo państwo też przytaczali i te szersze komentarze także pokazywały, jak wygląda przetwarzanie odpadów w Polsce, ale na tą dyskusję chyba musimy się już na oddzielną rozmowę umówić. Bardzo dziękuję panu za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Prucnal, Inicjatywa Społeczna w Żaganiu przeciw budowie spalarni w Marszowie, był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.